Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 1 o oznaczeniu 118i z 2019 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18i, czyli mamy tutaj pod maską silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, napęd na tylną oś i 8-stopniową automatyczną skrzynię biegów. Samochód, tak jak wcześniej wspomniałem, jest z 2019 roku i jest fabrycznie nowy, bezprzebiegowy. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300 Alpine White. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj reflektory w technologii LED, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze 16 cali. Reflektory są oczywiście automatyczne, a dla potwierdzenia przebieg 12 km. Klimatyzację mamy automatyczną, a tapicerka to tkanina. Z tyłu mamy gniazdo 12V oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Pokażę Państwu jeszcze bagażnik. Tak on się przedstawia. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link zamieścimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.